Witam Państwa. Podczas dzisiejszego spotkania mówił będę o prowadzeniu działalności gospodarczej przez cudzoziemców na terenie Polski. Wiąże się to z pytaniem, które otrzymałem. Pytanie takie dosyć złożone, zatem spróbuję na nie odpowiedzieć w dwóch swoich wystąpieniach. Pierwsze to prowadzenie, czy osoby zagraniczne mogą i na jakich zasadach prowadzić działalność gospodarczą na terenie R P. Otóż, proszę Państwa, musimy tu sięgnąć na wstępie do ustawy o swobodzie działalności gospodarczej w jej wersji ostatecznej z, lutego, z lipca dwa tysiące czwartego roku, gdzie w artykule piątym ustęp dwa przeczytać możemy, proszę Państwa, że wyjaśnić najpierw to pojęcie osoby zagranicznej. I właśnie ten artykuł to pojęcie osoby zagranicznej wyjaśnia. I mówi tak, że osobą zagraniczną jest osoba fizyczna nieposiadająca obywatelstwa polskiego. Że jest to, że osobą zagraniczną jest osoba prawna z siedzibą za granicą. Że może to być jednostka organizacyjna nieposiadająca osobowości, zdolności prawnej, także z siedzibą za granicą. Taką, taką osobą nieposiadającą osobowości prawnej są spółki między innymi cywilne u nas, czy spółki jawne. Że przedsiębiorcą zagraniczną jest osoba wykonująca tą działalność gospodarczą za granicą, przedsiębiorca zagraniczny. Że może być to oddział lub wyodrębniona jednostka, część działalności gospodarczej wykonywana przez przedsiębiorcę poza siedzibą tego przedsiębiorcy lub głównym miejscem wykonywania tej działalności. Proszę Państwa, ponieważ w artykule szóstym znajdujemy stwierdzenie, że podejmowanie, wykonywanie i zakończenie działalności gospodarczej jest wolne dla każdego na równych prawach, z zachowaniem warunków określonych przepisami prawa. Zatem spróbujmy, proszę Państwa, wyjaśnić dalsze kwestie, jak to z tą równością, proszę Państwa, będzie dla tych przedsiębiorców zagranicznych czy osób zagranicznych. Otóż w artykule trzynastym ustawy o swobodzie działalności gospodarczej jest mowa o zasadach prowadzenia tej działalności gospodarczej na terenie Polski przez osoby zagraniczne, bo już wiemy, co to są osoby zagraniczne. Otóż w tym artykule trzynastym w ustępie pierwszym się stwierdza, że osoby zagraniczne z państw członkowskich Unii Europejskiej, państw członkowskich Europejskiego Porozumienia o Wspólnym Handlu, E F T A tak zwane, strony umowy o Europejskim Obszarze Gospodarczym oraz osoby zagraniczne z państw nie będących stronami umowy o Europejskim Obszarze Gospodarczym które mogą korzystać swo- ze swoich przedsiębiorczości na podstawie umów zawartych przez te państwa ze Wspólnotą Europejską i jej państwami członkowskimi, y, mogą podejmować i wykonywać działalność gospodarczą na takich samych zasadach jak obywatele polscy. Co to znaczy, proszę Państwa, w naszej sytuacji, że wszelkie osoby zagraniczne, fizyczne i prawne, pochodzące z państw Unii Europejskiej mogą wykonywać działalność gospodarczą na terenie Polski na takich samych zasadach, jak czynią to obywatele polscy. I to jest pierwsza kwestia, najważniejsza, bo te osoby najczęściej tą działalność gospodarczą na terenie Polski wy-, wykonują. Ale mamy drugą grupę, ustęp drugi, jak gdyby z pewnymi ograniczeniami w odniesieniu do innych osób bądź po spełnieniu przez nie, o ile nie są członkami Unii, nie pochodzą z państw członków Unii Europejskiej, które muszą spełnić nieco inne, jeszcze dodatkowe wymogi. Otóż obywatele innych państw niż te wymienione, stwierdza się w tym ustępie, jeżeli posiadają w Rzeczypospolitej Polskiej zezwolenie na osiedlanie się, zezwolenie na pobyt rezydenta długoterminowy, zezwolenie na zamieszkanie na czas oznaczony, zezwolenie na zamieszkanie na czas oznaczony udzielone przebywającemu na terenie Polski lub przebywającemu na tym terytorium w celu połączenia z rodziną polską, członkom rodziny w tym rozumieniu. Jeżeli posiadają status uchodźcy, jeżeli posiadają ochronę uzupełniającą, jeżeli posiadają zgody na pobyt tolerowany, jeżeli posiadają zezwolenie na zamieszkanie <clears throat> na czas oznaczony i pozostają w związku małżeńskim zawartym z obywatelem polskim. Jeżeli korzystają w R P z ochrony czasowej, jeżeli posiadają ważną kartę Polaka, jeżeli są członkami rodziny w rozumieniu ustawy o wjeździe na terytorium R P, mogą podejmować i wykonywać działalność gospodarczą na terytorium Polski na takich samych zasadach jak obywatele polscy. Czyli mamy dwie grupy. Obywatele, osoby fizyczne i prawne, członkowie państw Unii Europejskiej i ta druga grupa na szczególnych warunkach przebywająca na terenie Polski. Natomiast inne osoby niż wymienione w ustępie pierwszym i drugim mają prawo do podejmowania i wykonywania działalności gospodarczej wyłącznie w formie spółki komandytowej, spółki komandytowo-akcyjnej, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i spółki akcyjnej, a także do przystępowania do takich spółek oraz obejmowania bądź nabywania i zbywania ich udziałów lub akcji, o ile umowy międzynarodowe nie stanowią inaczej. Proszę Państwa, to są kwestie dosyć istotne, wydaje mi się. Jeżeli Państwo macie Pytająca osoba zainteresowana jest założeniem działalności gospodarczej na terenie Polski, to musi sobie na te pytania odpowiedzieć, do której grupy należy. Jeżeli nie należy do pierwszej grupy tych obywateli podmiotów prowadzących działalność gospodarczą, nie należy do drugiej grupy, no to może założyć taką działalność, prowadzić działalność gospodarczą na terenie Polski jedynie w formie spółki akcyjnej, spółki komandyto-, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki komandytowej bądź spółki komandytowo-akcyjnej. Są to spółki y, przewidziane w kodeksie spółek handlowych i zasady zakładania takiej działalności i prowadzenia tej działalności w, tychże, w tymże kodeksie spółek handlowych zostały określone. I wreszcie, proszę Państwa, mamy jeszcze jedną grupę, którą, o której za chwilę Państwu powiem, a mianowicie osoby zagraniczne, które posiadają własną firmę, prowadzą działalność gospodarczą na terenie swojego państwa bądź innego państwa w Unii Europejskiej, mogą na terenie Polski otworzyć oddział tej swojej firmy, czyli mówiąc inaczej, wydzielić część z działalności, co się zdarza. Mamy różne montownie na terenie Polski, na przykład samochodów, mamy producentów odzieży, gdzie macierzysta jednostka takiej firmy znajduje się poza granicami, a tu utworzony w Polsce zostaje oddział takiej firmy, która prowadzi działalność gospodarczą na zasadach określonych znowuż tutaj dla oddziałów bądź przedstawicielstw przedsiębiorców zagranicznych. Ustawodawca w artykule szóstym ustawy o swobodzie działalności gospodarczej stwierdza, że dla wykonywania działalności gospodarczej na terenie R P przedsiębiorcy zagraniczni mogą na zasadach wzajemności, czyli my możemy również na tych samych zasadach tworzyć takie oddziały, mogą, o ile ratyfikowane umowy międzynarodowe nie stanowią inaczej, stworzyć oddziały z siedzibą na terenie R P, zwane dalej oddziałami. Proszę Państwa, i tu trzeba by się, są pewne procedury przewidziane dla utworzenia takiego oddziału. Tu trzeba mieć swojego rezydenta, przedstawiciela, tu firma taka, taki oddział musi być oznaczony w określony sposób, w języku polskim również. Tu prowadzi się działalność księgową, tu się ten oddział w Polsce rozlicza. Oczywiście ma różne możliwości przenoszenia tych pieniędzy, prawda, z kraju za granicę i płacenia większych lub mniejszych podatków, ale ma tu swojego reprezentanta, który oczywiście to może być reprezentant tej firmy zagranicznej, ale może tym reprezentantem być Polak, który włada językiem polskim, bądź ten cudzoziemiec, który zna język polski. I to jest jedna jeszcze możliwość prowadzenia działalności gospodarczej przez cudzoziemców na terenie Polski. I wreszcie tą trzecią możliwością, proszę Państwa, jest możliwość założenia przedstawicielstwa. To nie oddział. Przedsiębiorcy zagraniczni, artykuł dziewięćdziesiąt trzy. Przedsiębiorcy zagraniczni mogą tworzyć przedstawicielstwa z siedzibą na terytorium R P, zwane dalej przedstawicielstwami. Oczywiście procedury takiego tworzenia przedstawicielstwa są, zostają określone w szczegółach i w ustawie o swobodzie działalności gospodarczej, i w innych przepisach obowiązującego na terenie Polski prawa. Ale zakres działalności przedstawicielstwa może obejmować wyłącznie prowadzenie działalności w zakresie reklamy i promocji przedsiębiorcy zagranicznego. Czyli przedsiębiorca zagraniczny na terenie Polski może otworzyć oddział, który może prowadzić działalność gospodarczą, prowadzić pełną księgowość tej działalności, bądź może też utworzyć jedynie przedstawicielstwo, które może się zajmować jedynie promocją i reklamą przedstawicielstwa zagranicznego, nie może samodzielnie prowadzić działalności gospodarczej. I na dzisiaj bym byłoby na tyle. Dziękuję Państwu.